To miejsce, w którym Agnieszka Perka spędza sporo czasu. Od kilku miesięcy w sądzie walczy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, który żąda od niej spłaty zaległych składek rentowo-emerytalnych, łącznie z odsetkami aż dwudziestu tysięcy złotych.
Za bałagan czy błędy my ciągamy się po sądach z urzędem, który no z góry właściwie nastawia na przegranej pozycji.
Agnieszka Perka pracowała na etacie. Oprócz tego prowadziła własną działalność gospodarczą. W czasie urlopu macierzyńskiego i wychowawczego płaciła składki zdrowotne tylko z jednego miejsca zatrudnienia, bo ZUS informował ją, że z pozostałych składek jest zwolniona.
Tak nas informowano, że należy zgłosić tylko ubezpieczenie zdrowotne i tylko za to należy płacić składki.
Przez osiem lat dostawała dokumenty z zusu, z których wynika, że nie zalega z płatnościami. Ale kilka miesięcy temu okazało się, że urzędnicy zusu źle interpretowali przepisy i powinna płacić wszystkie składki.
Wielkie zdziwienie było moje, że przed laty nastąpił jakiś zbieg ubezpieczeń, o którym w ogóle nikt nie był w stanie mnie poinformować.
W takiej sytuacji znalazło się prawie pięćdziesiąt tysięcy kobiet, od których ZUS domaga się zwrotu łącznie trzystu siedemdziesięciu pięciu milionów złotych.
Jeżeli ktoś został wprowadzony w błąd, należy taką panią przeprosić i ja to robię. Bardzo przepraszam.
Taka sytuacja ewidentnie obciąża ZUS.
Zdaniem pracowników Biura Rzecznika Praw Obywatelskich przeprosiny to za mało, bo to urzędnicy popełnili błąd.
Ten stan prawny nie tylko był nieczytelny dla osób zobowiązanych do opłacania składek, ale również, jak sądzę, był nieczytelny dla niektórych pracowników zusu.
Posłowie przyznają, że rzeczywiście przepisy były nieczytelne, dlatego chcą uchwalić ustawę abolicyjną.
W tej kwestii jest naprawdę porozumienie wszystkich sił politycznych i absolutna zgoda.
Dlatego za kilka dni na biurko premiera trafi dokument, który ma wstrzymać egzekucję spornych składek. Poszkodowane kobiety chcą mieć pewność, że rzeczywiście tak się stanie i za dwa dni będą manifestować w Warszawie.